Bardzo się cieszę, że mam okazję być razem z Wami na czwartym Copernican Digital Forum. W VeloBanku wprowadziliśmy niedawno taką nową usługę, która się nazywa Moje Rachunki. Jest to możliwość bardzo sprawnego, bezpiecznego i inteligentnego zarządzania własnymi finansami i budżetem domowym. Wiemy, że rachunki za różne usługi, czy to czynsz, czy prąd, to nawet 28% całego budżetu gospodarstw domowych, więc jest to bardzo duża część i istotna kwestia dla naszych klientów. Wprowadziliśmy takie rozwiązanie, żeby zdjąć ciężar codziennych płatności, pamiętania o rachunkach, no i też to ryzyko, że czasami po prostu zdarzy nam się takich rachunków nie zapłacić. A wiemy też, że nawet 80% klientów nie płaci tych rachunków, bo po prostu zapominają o tym, więc zdejmujemy z nich ten ciężar. W naszej aplikacji klienci mają możliwość podejrzenia wszystkich rachunków, które spływają do naszej aplikacji z dostawców, których wcześniej podpięli i mają możliwość wykonania albo jednorazowej płatności za taki rachunek, albo ustawienia automatycznych płatności, które wykonują się właśnie w dniu, w którym taka płatność jest wymagana. Więc jest to rozwiązanie bardzo, bardzo ciekawe i też takie, z którego klienci są zadowoleni. Większość klientów po prostu bardzo ceni sobie takie rozwiązania, które zdejmują dodatkowe myślenie i taki ciężar im z głowy.